Tak, na potrzeby naszego koła plastycznego. Zbieramy na potrzeby dzieci, które nie mają pieniążków na wycieczki, na wyjście do kina, żeby ich troszkę dofinansować. Jakby to powiedzieć, jest to dar serca, prawda? Bo takie piękne prace, one mają wartość dodatkową, prawda? Wartość, która wynika z no, potrzeby serca, bo taka twórczość to jest coś najpiękniejszego, co może stworzyć dziecko. Myśmy mieli znakomite zainteresowanie, także cudowne zainteresowanie ludzi, którzy przychodzili, wspierali nas, płacili nawet troszkę więcej. <laughs> Miejmy nadzieję, że się, że się uda nam jeszcze powtórzyć ten taki drobny sukces. Dla jednych drobny, a dla nas ogromny.